Zobacz, Julka, jaką zrobiłam pracę na polski. Jestem z siebie dumna. To najlepsza praca, jaką udało mi się zrobić w tym roku. A ja pisałam o Wenus, też ładna. Na pewno dostanę szóstkę, zobaczysz. Dobra, Tola, chodźmy lepiej spać, żeby się jutro nie spóźnić do szkoły. No co ty, specjalnie nastawiłam sobie budzik 30 minut wcześniej niż zwykle. Na pewno wstanę. Dobranoc. Okej, budzik nastawiony, mogę iść spać. Ale jutro będzie fajnie. Jak pani zobaczy moją pracę, na pewno da mi szóstkę. Hej, Tola, ty jeszcze śpisz? Co? No wstawaj! Miałaś wstać dzisiaj wcześniej. Budzik jeszcze nie dzwoni. Daj mi spać. Tola, za 10 minut musimy wyjść. Wstawaj. O czym ty mówisz? A gdzie mój telefon? Nie, to nie może być prawda. Katastrofa! Nie mogę się dzisiaj spóźnić do szkoły. Szybko się przebiorę i pędzę do szkoły. Na pewno zdążę. Julka, otwieraj! Długo tam będziesz siedzieć? No Tola, poczekaj, nie dobijaj się do drzwi. Zaraz wyjdę. Otwieraj no, jestem w piżamie, muszę się przebrać. Jeszcze chwila, bądź cierpliwa. No nie, no nie zdążę. No i już. Tola? Gdzie jesteś? Mamo, chodź na chwilę. Pokażę ci moją pracę na polski. Idę. A co, ty jeszcze jesteś w piżamie? Zaraz musicie wychodzić. No pokaż, co tam narysowałaś. To jest Mars, planeta Mars. Miau. Ładnie, ładnie ci to wyszło. No wiem, dostanę na pewno szóstkę. Tak myślisz? Na pewno. To moja najlepsza praca, jaką zrobiłam. O nie! Kicia zjada twoje śniadanie! Kicia, jak mogłaś? Trudno, i tak już nie zdążę zjeść. Tola, ja już idę. Jak chcesz iść ze mną, to się lepiej pospiesz. Poczekaj, poczekaj, ja też już jestem gotowa. Hej, Tola, idziesz w piżamie? Dlaczego nie schowasz tej pracy do plecaka? <gasps> Plecak, właśnie. A poza tym nie chcę, żeby się pomięła. Ma być idealna. Oj, ty i te twoje idealne rzeczy.
O, ale się zrobiło chłodno i wietrznie. Lepiej się pospieszmy. Ruszajmy, zanim zacznie padać. <gasps> Widziałaś to? Moja praca! Tola, chyba już jej nie odzyskasz. Chodźmy do szkoły, bo się spóźnimy. Nie mogę! Tak długo ją przygotowywałam. Odzyskam ją. Jak chcesz. Ja idę, bo i tak jej nie złapiesz. Wracaj tu, no już! Nie baw się ze mną w kotka i myszkę. I tak cię dogonię. O, prawie ją miałam. Teraz mi nie uciekniesz. Ha! Udało się, mam cię! Och, trochę się pogniotła, ale to nic. Muszę się pospieszyć do szkoły. Co jest? Nie no, żyrafa w parku? To już przesada. Oddaj moją pracę, żyrafo, to nieładnie kraść. Nie, tylko jej nie zjadaj. A, tu jesteś! Niegrzeczna żyrafka. Idziemy. Zostaw ten śmieć. Ja nie mogę. Kto bierze żyrafę do parku? Moja praca. Och, ale mam dzisiaj pecha. Co jeszcze może się stać? Mogłam tego nie mówić. O nie, moja praca, wszystko zniszczone. Jak ja się pokażę w szkole? Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. <laughs> Tola, to ty? Julka, co jej się stało? Chyba nie chcę wiedzieć. Dzień dobry, Tola, co ci się stało? Wyglądasz, jakby cię goniło stado wilków. Może nie wilki, ale goniła mnie żyrafa w parku. <laughs> Żyrafa w parku, słyszałeś to? Tego jeszcze nie było. Prawdopodobieństwo, żeby zobaczyć żyrafę w parku, jest równe 0,5%. Cisza, chłopcy! Tola na pewno nam to jakoś sensownie wyjaśni. Inaczej będę musiała ci wpisać spóźnienie. Tak, tak, proszę pani, ja to wszystko na pewno wyjaśnię. To było tak. Wyszłam z domu z moją idealną pracą domową i wtedy zaczął wiać silny wiatr. Normalnie huragan. To prawda, proszę pani, byłam wtedy z Tolą. No dobrze, a co było dalej? No i niech sobie pani wyobrazi, że wiatr zwiał moją pracę i musiałam ją gonić. A jak w końcu ją złapałam, to mi ją zabrała żyrafa. <laughs> A ta znowu o tej żyrafie. Tola, czytałaś wierszyk o Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci? Na szczęście ktoś znalazł tę żyrafę i ona upuściła moją pracę na ziemię. Dobrze, Tola, więc z twojej opowieści wynika, że odzyskałaś swoją pracę. Gdzie ją masz? No właśnie, nie uwierzy pani, co się stało później. Zaczął padać tak ulewny deszcz, że moja praca została kompletnie zniszczona. Deszcz mówisz?
Aha, akurat wtedy zaczął padać deszcz. Tak, Olek, właśnie wtedy. Prawdopodobieństwo, żeby zaczął padać deszcz w słoneczną pogodę. Dobrze, Bartek, koniec dyskusji. Tola, przykro mi, ale niestety, muszę ci wpisać brak zadania. Co? Ale jak to? Ja naprawdę miałam pracę domową. Och, to niesprawiedliwe. Tak się męczyłam. Nie przejmuj się, Tola. Ja ci wierzę. No, może oprócz tej historii z żyrafą. Chodźmy do domu. Mam dziś pechowy dzień, nie sądzisz? Co jeszcze może się stać? No co ty, wcale nie masz pecha. Chodź, poszukamy twojego telefonu. Koniecznie. Mam tam zdjęcie Patryka z napisem Kocham cię, Patryk. Co? Jeszcze tego nie usunęłaś? Zobacz, Olek, znalazłam telefon. Leżał w krzakach. Ale mam dzisiaj szczęście. Patryk? To chyba telefon Toli. Telefon? Pokaż, Patryk. Zobaczymy, jakie tam ma zdjęcia. Nie! Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Bye, bye!